Property News Podcast.
Aneta Wieczorek-Chodyra, propertynews.pl.
Monika Rajska-Wolińska, Colliers.
Monika Rajska-Wolińska to bardziej szefowa czy mentorka?
No, dobre pytanie. No, fajnie byłoby zadać może to pytanie moim pracownikom, może dodam to następnej ankiecie pracowników. Jak ja się czuję? Nie wiem, chyba bardziej mentor, bardziej chyba jednak bym powiedziała, ale na obecne czasy wydaje mi się, że lider, liderka, ale lider też ta funkcja się bardzo zmieniła, tak? I są inne potrzeby i ona właśnie idzie bardziej w stronę mentora albo takiej zrozumienia drugiej strony i tego człowieka, który jest u naszej organizacji.
Ale to są wyzwania tego czasu aktualnego, czy tak się już działo od lat?
Myślę, że to się zaczęło, ta transformacja zaczęła się już wcześniej, ale po COVID-zie, czyli taki rzeczywiście okres, który no, dosyć mocno zaznaczył się w naszym życiu wszystkich, rzeczywiście ona się jeszcze nasiliła, taka potrzeba.
Chętnie wróciła Pani do pracy po covidzie?
Bardzo stęskniona byłam za moim zespołem, za energią w biurze. Tego się nie da zastąpić. Bardzo tęskniłam.
Podobno codziennie zaczyna Pani pracę w biurze od takiego spaceru. To jest spacer taki ku rozmowom, czy raczej, żeby sprawdzić po prostu, czy wszyscy są na miejscu?
No, widzę, że
Jak to wygląda?
nie mam w ogóle takich zapędów jakiegoś, nie wiem, sprawdzania, kontrolowania. Jeśli już to, jeżeli mówimy o kontrolowaniu, sprawdzaniu, to sprawdzam bardziej ich stan ducha. I też podobno słyszałam od mojego zespołu, że ta moja intuicja i dosyć duża empatia jest dosyć duża, nawet przerażająca niektórych, bo jak wyhaczam tam niektóre, przerażająca, że idę po biurze właśnie, uwielbiam chodzić po biurze.
Dlaczego przerażająca?
Więc tak, jest taki rytuał, że wchodzę do biura i oczywiście robię takie u nas kółeczko i słychać mnie podobno <laughs> już dawno, wszyscy wiedzą, że Monika w biurze jest, ale to wynika też z tego, że po prostu uwielbiam pracować, przejść, zobaczyć właśnie jaka jest atmosfera, jak się ludzie czują i to przerażenie jest takie, że udało mi się, bo to tak wychwycić kilka czasami sytuacji, bo osób, które rzeczywiście no, mają po prostu mniej energii, tak? Wynikające z różnych kwestii, czy zawodowych, czy prywatnych, ale od razu biorę takiego delikwenta czy delikwentkę no sobie, jak no, znamy się, bo jeszcze dużo mam osób, które mało mnie znają, więc muszę mnie poznać, żebym mogła to zrobić i po prostu ludzko porozmawiać i tak zatrzymać ich trochę, a być może, żeby zwolnili troszkę swoje tempo, że tu nie ma problemu z tej firmie na to i że mogą zawsze do nas później na spokojnie jeszcze wrócić, jeżeli potrzebują jakiejś przerwy, bo takie też są takie sytuacje, albo po prostu rzeczywiście zwolnić tempo życia, tak.
Mhm. Życie. Życie.
Ale żeby czuli się wartościowi, żeby nie czuli się zagrożeni, tak, więc no, uwielbiam te przejście.
Czy te cechy pomagają Pani w zarządzaniu, czy nie?
<laughs>
Właśnie empatia, taka obserwacja, czujne oko, taka trochę, mam wrażenie, opiekuńczość.
No to jest opiekuńczość wpisana jest troszkę też w taką kobiecą cechę i tego no, nie wymarzę się. I to jest właśnie, uważam, że na obecne czasy dla liderek fantastyczna umiejętność, tak? Czyli ta empatia, intuicja i ta opiekuńczość, zwłaszcza w tych obecnych naszych czasach. Tak, to jest taka opiekuńczość i patrzenia na to rzeczywiście, no mówię na tą drugą stronę, ten element ludzki jest bardzo istotny dla mnie.
Ludzie ogólnie.
Bardzo, bardzo. Kocham moich ludzi. <laughs> Mogę powiedzieć nawet, że mieliśmy takie, fajnie, bo dzisiaj oczywiście przed tym naszym spotkaniem miałam spotkanie z jedną z naszych osób, która pamiętam i mówi, wiesz co, Monia, tak pamiętam ciebie.
To jest dobra cecha, tak.
Było takie spotkanie na poziomie Europy, liderów, około 300 osób. Mieliśmy konferencję w Wiedniu jeszcze przed COVID-em i brałaś udział w panelu dyskusyjnym jako właśnie członek zarządu na Europę i ciebie zapytał właśnie szef, który moderował tą dyskusję, to na czym polega ten twój sukces w budowaniu tej kultury organizacji, która jest tak silna i która rzeczywiście, no, ja wierzę w tą kulturę organizacji, to jest fundament do osiągnięcia w ogóle sukcesu w biznesie.
Ale ktoś to musi kreować, ktoś musi wyznaczyć drogę, tak?
Musi coś kreować i ona powiedziała do mnie, wiesz co, ja pamiętam, jak powiedziałaś, zastanowiłaś się chwilę, później powiedziałaś bardzo jedno słowo, które po prostu było, pamiętam na zawsze i dużo osób pamiętało. Że powiedziałaś, że ja kocham tych ludzi, ja naprawdę ich kocham.
To chciałam zapytać właśnie, czy bardziej kij, czy marchewka, ale chyba już znam odpowiedź.
<laughs> Myślę, że jedno i drugie jednak, bo w tym wszystkim no, jest też, to nie jest tak, że jesteśmy, ja to zawsze nazywam dzieci kwiatów i się kochamy i jest tak cudownie, tylko rzeczywiście no, jest jedno i drugie, tak? No, od lidera też wymaga się twardych decyzji też, tak? To nie jest tylko, że tutaj oczywiście jest ta empatia i sympatia, ona działa w dwie strony, nie?
Mhm.
Po prostu. To są oczekiwania firmy, tak?
No, trzeba złapać balans, tak?
Tak jest. Mhm.
A wróćmy trochę do tych początków. Czy nieruchomości to była doradztwo nieruchomości było tą pierwszym wyborem na Pani drodze zawodowej, czy raczej przypadek?
Przypadek.
Bo słyszałam, że chyba zaczynaliśmy od recepcji.
Recepcji, tak, ale to był przypadek, także przypadek. To były czasy, o matko, nawet nie wiem, który to był rok, 95 czy 6, no naprawdę dawne czasy, więc generalnie wtedy dużo firm zagranicznych wchodziło na rynek nieruchomości, w ogóle na rynek pracy, tak?
Mhm.
No, wszyscy tak bardzo no, gdzieś chłonęli, tak? To, żeby gdzieś pracować w firmach międzynarodowych. Ja nawet dostałam ofertę, pamiętam, do firmy tak finansowo-księgowej, I nagle do nieruchomości, polskiej firmy Unikat wówczas. Ale spodobała mi się rekrutacja, podobała mi się osoba, która mnie rekrutowała i mówię, no dobra, no młody, młody człowiek to tak, no to wybieram nieruchomości. Oczywiście jako dziecię, które nic nie miało takiej wiedzy absolutnie na ten temat. Dlatego zawsze powtarzam u nas w naszym dziale People, że ten moment no, rozmowy, zatrudnienia nowego człowieka jest bardzo istotny. On ma duży, duży wpływ. Znaczy teraz oczywiście mamy dostęp do internetu, do social media, więc oczywiście możemy jeszcze podejrzeć tą firmę.
Mhm.
Jest wiele narzędzi do tego, ale rzeczywiście ten moment tej rozmowy właśnie, ten pokazania w jakiś sposób, to jest bardzo trudne, pozorom takiej rozmowie, tego właśnie tej twarzy ludzkiej firmy, że to nie jest tylko duża korporacja, no tak postrzegana, tylko rzeczywiście tam jest ten element ludzki istotny dla nas.
No tak.
Jest to rzeczywiście trudne.
Trzeba złapać te fluidy wspólne, prawda?
Tak, trzeba, no i właśnie jak to zrobić, nie? W obecnych czasach, gdzie właśnie rzeczywiście walczymy wszyscy o talenty, o najlepsze osoby w naszych firmach i chcemy je utrzymać jeszcze u nas.
No więc właśnie, czy łatwo jest utrzymać te talenty?
Ja mogę powiedzieć z swojej perspektywy, my mamy to szczęście, że no, ta rotacja pracowników nie jest aż tak duża i ten wskaźnik nie jest wysoki. Mamy poziom zaangażowania pracowników na poziomie chyba teraz 86, jeśli dobrze pamiętam. Czyli bardzo wysoko w stosunku, bo robimy oczywiście takie testy, analizy, co raz w roku jest najważniejszy nasz taki ankieta pracowników, czyli patrzenia zadowolenia, zaangażowania i ją bardzo dokładnie analizujemy. Fajnie to, co mi się udało stworzyć, znaczy nam wspólnie, to cudownie, że mamy taką kulturę rzeczywiście, no muszę użyć tego słowa angielskiego, wiem, że to nie wszyscy lubią feedbacku, czyli takiej informacji zwrotnej, ja nie wiem, jak to przetłumaczyć, gdzie u nas pracownicy nie boją się powiedzieć, czym jest też dobrze, bo to też bardzo ważne.
Mhm.
Ja zawsze mówię, słuchajcie, pamiętajcie, żeby nie mówić tylko to, co jest do zmiany, co jest ważne oczywiście, ale też co wam się podoba i co powinna firma kontynuować.
No tak, tak.
Więc ja dostaję bardzo dużo komentarzy. W tym roku dostaliśmy 500 komentarzy, więc to jest cudowne.
Robi wrażenie.
Przeczytałam tą lekturę.
Mhm.
I to jest dla mnie taki no, źródło informacji tego, jak się pracownicy u nas rzeczywiście czują, a co im się naprawdę podoba, co firma robi dobrze i co powinniśmy kontynuować, no a co oczywiście są obszary, w których my musimy się powiedzmy zmienić albo zmienić się wspólnie, bo to jest też wymaga zmiany wspólnej. To zawsze tłumaczę, że to zawsze nie tylko ja, tylko firma, nie?
Czy pani jako liderka jest zadowolona z tych odpowiedzi? Czy widzi pani, że firma stoi właśnie w takim miejscu, gdzie pani by chciała, żeby stała? Czy jeszcze jednak jest trochę do zrobienia?
Ojej.
A być może po prostu pani wygodnie rozsiąść się i powiedzieć, jest no super.
No ja myślę, że niektórzy by marzyli, żebym się tak rozsiadła i nic <laughs> nie wymyślała <laughs> nowego.
Nawet są już anegdoty na ten temat, że z jednej strony się cieszą, jak mnie nie ma, tak?
Tak, wiem.
Chociaż na lotniskach jak jestem, bo teraz dużo podróżuję, wysyłam jakieś takie różne informacje, bo tam coś między nowego na dnie, później jak przychodzę, no to z dużą ilością pomysłów, więc nie wiem. No, a z drugiej strony, czy ona, tak i nie oczywiście, no bo ja bym chciała, moje marzenie oczywiście, w ogóle jak przejęłam, pamiętam stery, to takie zastanawiałam się, dobrze, no to Monika, to co ty byś chciała, nie? A w ogóle, tak, co ty byś chciała? No bo jedno oczywiście wskaźniki finansowe, tam grow i tak dalej, to jest proste, wbrew pozorom, tak, bo to sobie można określić.
Mhm.
Ale tak po prostu inne aspekty. Ja pamiętam, że powiedziałam, że takim moim marzeniem jest to, żeby stworzyć w firmie taką przestrzeń dla pracowników, żeby oni mogli naprawdę się rozwijać, żeby mogli rzeczywiście poczuć, że są częścią tej firmy i to nie jest jakiś tam jakiś korporacyjna, no nie wiem, slogan, tak? Tylko rzeczywiście ja w to wierzę, żeby oni mieli taką przestrzeń, żeby mogli się uczyć, rozwijać od siebie nawzajem, bo uczyć się możemy różnie, tak? Nie tylko czytać książki, nie tylko słuchać podcastów na przykład, chociaż zachęcamy oczywiście, tak, czy YouTube, ale też w formie nawzajem wymiany informacji, rozmowy z klientami, żeby też mogli rzeczywiście tako uczyć się, tak, i rozwijać.
Mhm. Jak najbardziej. Relacje, tak? Po prostu, zwykłe.
I żeby mieli rzeczywiście trochę takiego, no, jak to się mówi po angielsku funu, czyli rzeczywiście mieli taki fajnie się dobrze tutaj w tej naszej firmie czuli. To jest moje zadanie. A z drugiej strony wierzę, że stworzenie takiej atmosfery sprawi, że nasi klienci, oprócz tego, że mamy na pewno kompetencje, bo no, mówmy się, wszyscy w naszej konkurencji też mają takie kompetencje, żeby też mieli przyjemność robienia biznesu z nami, tak? Czyli, bo spędzamy dużo czasu razem na transakcjach, czy na przykład na jakimś doradztwie, czy na przykład robimy, czy jak zarządzamy nieruchomościami, żeby oni mieli przyjemność taką obcowania z nami, kontaktowania się. I żeby to zrobić, to trzeba rzeczywiście zacząć od siebie. No? Czyli ja po prostu, no, lider, liderka. I jak to przekłada się na kulturę organizacji. Dlatego stąd tak dużo takiej mojej energii i czasu było poświęcone rzeczywiście na stworzenie takiej kultury.
Ale przemyślany sposób.
Przemyślany sposób, no i to jest też w cierpliwy sposób, chociaż natura jestem niecierpliwa, to dużo nauki było pracy nad sobą, żeby rzeczywiście rok do roku zmieniać, tak, żeby też nie... Wbrew pozorom ludzie boją się zmian. Wszyscy, ja mówię to ogólnie, tak, że my mówimy, że chcemy zmiany, ale my tych zmian raczej nie chcemy, tak, nam dobrze jest tak czasami w tym, czym jesteśmy, tak, więc co trzeba zrobić stopniowo, nie?
Komfortowo, tak.
Te takie zmiany. No nie jest to proste.
Ale zgodzić się, żeby usiąść za sterami firmy, to pani chyba nie chciała.
Nie. <laughs> Nie, no nie było. Nie, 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 nie.
Ale czemu?
No to były w ogóle inne czasy, no. Myślę, że teraz to bym się zgodziła. <laughs> Chyba, nie wiem. Ale to był rok 2010 i na tamte czasy Po pierwsze, szefami firm byli po pierwsze ekspaci, cudzoziemcy, tak, w takich firmach jak nasza i nie tylko i w tych takich i budowlanych, ale również i nawet naszych klientów od strony najemców. A po drugie, no, byłam kobietą, tak, bardzo młodą w tym czasie, od właśnie ile, 13 lat. I wydawało mi się, że dla firmy, tak, bo ja patrzyłam bardziej w kontekście firmy, co jest ważne dla firmy, w momencie, kiedy Hadi był promowany na inne stanowisko, że jednak powinna być osoba może nie z wewnątrz, tylko z zewnątrz, no właśnie cudzoziemiec, być może mężczyzna, bo to był taki, no, w tamtych czasach naprawdę jeszcze bardziej męski jednak sektor, taki standard, nie?
Taki standard. Mhm.
Że to będzie bezpieczne dla firmy naszej, tak? Gdzie my jeszcze też tak budowaliśmy trochę swoją pozycję. Więc bardziej z tego względu, trochę oczywiście, bo jest też tak często i to jak rozmawiam z kobietami, jak mam mentoring z kobietą, uwielbiam zresztą, to jest tak, jak patrzę z perspektywy już czasu i doświadczenia, że my, kobiety, musimy spełniać 100%, tak, albo 110%, żeby podjąć tą pracę, tak, po prostu albo swoje wyzwanie, czyli nie mamy takiego patrzenia, że okej, no powiedzmy tych 20 nie wiem, ale się nauczę, tak, albo nie muszę nawet ich wiedzieć, tak, bo będę zatrudnię osoby wokół siebie, które będą te 20% wiedziały, czego ty nie wiesz, tak.
Mhm. Ale czy to wynika z takiego naszego wewnętrznego perfekcjonizmu, czy raczej z tej presji otoczenia? Z czego to wynika? Że my chcemy po prostu, musimy być na full i to wszystko musi być idealne.
Ja myślę, że z dwóch stron. To są dwa aspekty. Ja pamiętam, mogę powiedzieć tylko ze swojego doświadczenia, że to było dwa aspekty. Czy jeden na pewno ja na tamte czasy, no wtedy zarządzałam zespołem działu zarządzania nieruchomościami, tak? Oczywiście miałam już wtedy już sukcesy. Nie spodziewałam się, mówiąc szczerze, że w ogóle będę kandydatem. To tak Hadi przyszedł, mnie zaskoczył, nie ukrywam, więc taki pierwszy był szok i absolutnie nie. Później jako anegdotę mogę powiedzieć, wynajął mi coacha, żeby mnie coachował na to, żebym została tym szefem. Ja w końcu mówię, już w końcu ja coachowałam tego coacha, ja mówię, wiesz co, wiesz, już daj sobie spokój, już nie wydawaj pieniędzy na ten coaching, już mówię, wezmę tą robotę, no już wezmę ją, już trudno. Ale mówię, mówiłam się tylko, żeby za 2 lata, żebyś mnie po prostu nie zwolnił. To mnie tylko zostaw, bo ja kocham tą firmę, chcę być w tej firmie, to tylko mi tak tutaj po prostu zostaw. No to jest...
I tak zostało trochę dłużej.
I zostałam trochę dłużej i trochę więcej zadań, natomiast też mówię to zawsze w kontekście tego, że my potrzebujemy jako kobiety też takiego trochę tego bezpieczeństwa. Tak, po prostu. I to jest ten taki aspekt, że jak sądzę zostanie bezpieczeństwo, to tak mówię, taki w kierunku do firm, które chcą rzeczywiście zatrudniać więcej kobiet, a wiemy, że teraz jest taki trend, to musi być ten aspekt tego bezpieczeństwa On jest taką podstawą, tak, żeby rzeczywiście kobiety podjęły to wyzwanie, czyli my chcemy ciebie, masz kompetencje, widzimy to, jeśli nie masz, jeżeli czujesz, że nie masz, my cię wesprzemy, tak, więc i żeby się nie bała, nie, więc to jest ten istotny aspekt, którego czasami brakuje gdzieś tam, bo chcemy tych kobiet więcej na stanowiskach zarządczych, ale nie ma takiej dyskusji, żeby je rzeczywiście jakoś uzbroić, nie?
Tak. Może to potrzeba czasu trochę, tak?
Ale chciałam wrócić do tego pytania, które zaczęłyśmy odnośnie właśnie tego wewnętrznie, tego jak ja się czuję z kompetencją swoją, tak? Czy jestem wystarczająco dobra, żeby to wziąć, a druga jest presja środowiska.
Otoczenia.
Ta presja też była, nie? Presja była, no, tak jak mówię, w tamtych czasach też, no, Hadi, taki bardzo charyzmatyczny lider, znana postać na rynku nieruchomości i nagle ja tak stanęłam, ja pamiętam jak dzisiaj, mój pierwsze takie przemówienie naszych pracowników, gdzie Hadi, no, tak osoba o silnej osobowości, głosie, ale też postury i ja po prostu taka drobna dziewczynka, która po prostu mówi: o matko, co ja mam tym ludziom powiedzieć, nie?
Wysoka poprzeczka po prostu.
Więc jest. A natomiast też presja z takiego od razu oceniania, nie? Oczywiście, nie? I trzeba było się z tym zderzyć, no bo oczywiście od razu jesteś oceniana, tak?
Mhm.
Już oceniana, co powiesz, jak powiesz. Dodatkowo kobiety aspekt, jak się ubierze, więc czy jak wygląda, tak? I te wszystkie aspekty w jakiś sposób jednak wpływają na to, czy my się boimy, czy nie. No i druga strona też ja wewnętrznie, ponieważ byłam wewnątrz firmy, musiałam się troszkę zderzyć z tym, że byłam teraz później po drugiej stronie, nie? Czyli wbrew pozorom, mimo tego, że moi koledzy i koleżanki były ze mną, tak?
Mhm.
Oni wspierali to i dostałam duże wsparcie, ale po drugiej, jakby nie patrzę, byłam po drugiej stronie, czyli musiałam się zderzyć z tym, że ja właśnie jak robię kółko po biurze, idę do kuchni, to na przykład jest cisza, nie? Albo ja zażartuję, bo lubię sobie zażartować i nagle ktoś z tego żartu mówi, ojejku. I już słyszę, że jest plotka w kuchni, że nie wiem, będą, nie wiem, jest inaczej, nie?
Jest inaczej.
Więc tutaj musiałam się nauczyć, że ten mój luz taki ogólny, który chcę zostawić, bo nie chcę się zmieniać, czy on generalnie jednak muszę go gdzieś wyważyć w kontekście, jeżeli mi do końca pracownik jakiś jeszcze nie zna, nie?
Jest inaczej. A jak jest teraz? Jakie cechy Pani zdaniem powinny pojawić się właśnie u osoby, która jest liderem zespołu, międzynarodowego zespołu, dużego zespołu?
Mhm. Znaczy, myślę, że tak, dla mnie to, co się na pewno, tak bym to podzieliła na takie dwie części. Jedna część to tego, co myślę zawsze było ważne i to, co może w przyszłości będzie miało jeszcze większy wymiar. I to, co dla mnie jest ważne zawsze, no to jest i w biznesie, i jako lider, no zaufanie. Musi stworzyć środowisko, w którym rzeczywiście jesteś autentyczny, czyli jesteś takim liderem, liderką, jaką jesteś, to znaczy muszą już mieć zaufanie, że pracownicy wiedzą, że jak powiesz i obiecasz, zwłaszcza w momentach, kiedy są kryzysy, więc w momentach, kiedy właśnie na przykład był COVID i było dużo niewiadomych, byliśmy wszyscy gdzieś w domach i do końca nie wiedzieliśmy, w którym kierunku rynek nieruchomości też się rozwinie, jak nasz biznes, jak nasz sektor, jak to będzie wyglądało. Wszyscy w domach pozamykani, gdzieś jesteśmy tylko na tych online'ach. Jak stworzyć przez ten online takie poczucie, zwłaszcza u osób, które jeszcze mnie nie znają, żeby czuli się zaopiekowani, żeby czuli się bezpiecznie znowu, tak? I żeby mi zaufali, tak? Że będzie dobrze, tak? Ale ja będę wysyłać im bardzo przejrzyste, uczciwe komunikaty i wam powiem, w jakim stanie jest firma, tak? I to dalej kontynuuję. Jest to też dużym wyzwaniem, bo z drugiej strony też pracownicy czasami odbierają, czasami jak mają dużo informacji, to też interpretują, nie? To trzeba rzeczywiście dobrze przekazać tą informację, nie? Więc ta uczciwość, transparentność, ta autentyczność, która zawsze we mnie była i jest dla mnie istotna i będzie dalej. A na pewno to, z czym myślę, będzie bardzo ważna umiejętność potrzebna w przyszłości, to jeszcze takiego dużej empatii, którą kobiety mają, więc mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo ważne. I przede wszystkim tego spojrzenia właśnie na tą drugą stronę człowieka i wziąć przede wszystkim umiejętność patrzenia na wszystkie wyzwania, które obecnie są. A to, że na przykład w biurze, a ich jest bardzo dużo, one zawsze były.
A ich jest sporo.
Tylko te, które teraz są, tak jak ja teraz patrzę w takim kontekście wyzwań i tych zmian, bo ja uwielbiam zmianę generalnie i lubię zmieniać coś nieustannie, niestety. To, no niestety, ja wiem, ale czasami jest, pamiętam, że jeden rok dam odpocząć wszystkim.
No właśnie.
Powiedziałam, dobrze, ten rok pociągniemy bez zmian. Natomiast
Ale w przyszłym roku zrobimy <laughs> podwójne.
<laughs> w przyszłym roku zrobię podwójnie, natomiast zmiany, te obecne zmiany, które są, one wprowadzają u mnie takiego trochę niepokoju, którego wcześniej nie miałam, nie? Bo to jest tak dużo, dużo takich faktorów, którzy teraz rzeczywiście niepewnych.
Niepewnych, po prostu.
Więc umiejętność dla lidera, umiejętność teraz znalezienia się powiedzmy w tym środowisku zmiennym takim na stałe, ale takim, żeby przejść przez tą barierę tej niepewności, takiego niepokoju, tak, i znalezienia siebie na nowo, jest to rzeczywiście bardzo trudne.
I to jeszcze własnego, a oprócz tego zapewnienie tego bezpieczeństwa zespołowi.
Tak, do tego bym dodała fakt taki, że dyskutowaliśmy zresztą ostatnio z kilkoma liderami na ten temat, że ja zawsze mówię bardzo często o takiej właśnie samotności lidera, a liderki tym bardziej.
W prowadzeniu w ogóle biznesu, natomiast on się teraz bardziej jeszcze pogłębia.
Dlaczego?
Dlatego, że oczekiwania na przykład udziałowców, ja nie mówię tego w kontekście naszej firmy, tylko w ogóle widzę po klientach, udziałowców są nadal takie, że oczywiście jest cały czas wzrost i wzrost i wzrost, gdzie marże ogólnie generalnie jednak się kurczą.
Ogólnie. Mhm.
Oczekiwania są, żeby pracownicy wrócili do biur, tak? A pracownicy nie chcą wrócić do biur. No i ta druga strona pracowników, którzy mają też oczekiwania, no bo też jest dużo, dużo takich, duży jest taki impact, tak, ze strony na pracowników, to jest właśnie ta limit do takich naprawdę talentów, a plus no, inflacja, no wszystko się no, oczywiście nakłada na to, więc u nich też ta niepewność jakaś jest.
Nakłada.
No i mamy takie poczucie, że liderzy zostali trochę sami jeszcze bardziej, że oczekiwania są, tak, a z dwóch stron i od klientów jeszcze większe też tak samo, a on jest gdzieś tym wszystkim taki sam, tak?
Samotny.
I pytanie jest takie, jeżeli na przykład udziałowcy gdzieś nie spojrzą na to trochę z innego punktu widzenia, znaczy takiego doszkolenia na przykład chociażby lidera, dania mu takiego wsparcia, to będzie bardzo ciężko liderom takim, którzy nie sami, powiedzmy też sobie sami ze sobą nie radzą, albo tacy, którzy się nie rozwijają sami. Też mówię nie tylko w kwestiach takiego osobistego rozwoju, ale rozwoju takiego też w kontekście zmian w biznesie, będzie bardzo trudne.
A czy lider jest w stanie sam nad tym pracować? Czy na przykład ma Pani pomysł na to, jak takim wyzwaniom po prostu sprostać?
Mhm. No ale znowu zostaje sam, nie? I pewnie jest, nie? Tylko że w obecnej gonitwie pytanie, czy znajdzie na to czas, nie? Bo to też jest, czy to
A czy zespół może jakoś wesprzeć takiego lidera?
zawsze może, zawsze może. Wystarczy słowo dziękuję, fajnie, że jesteś. <laughs> Taki apel. <laughs> No, to rzadko się zdarza, no ale tak jest, bo to jest, no tak jest, taka jest rola też oczywiście, nie? Natomiast no też my jako liderzy no, musimy też spojrzeć na to, że mamy w biurach teraz na przykład no, chociażby 5 generacji, tak? 4 albo 5, tak mniej więcej teraz się mówi, tak? I ta każda generacja oczywiście inaczej podchodzi i ma inne oczekiwania, tak? Więc na takie rzeczy, aspekty już typowo techniczne tych umiejętności, w jaki sposób komunikować się, w jaki sposób przekazać tą informację, żeby te 5 generacji, która absolutnie inaczej się komunikuje, ma inne wartości, ma inne podejście, czy to jest dobre, czy złe, no po prostu inne. W jaki sposób dotrzeć, nie? Ja się na przykład z tym zderzam, nie? Że mam inne przesłanie widzę takich osób, które już wiele lat ze mną pracują, widzę do młodego zespołu, który muszę rzeczywiście znaleźć jakąś inną formę komunikacji. Drugi aspekt, no to wiadomo, wtedy mówimy szeroko pojęta digitalizacja, tak? Czy w jaki sposób ona wpłynie na nasz biznes, w jaki sposób ona wpłynie na nas po prostu, tak? W jaki sposób ja jako lider powinnam się rozwijać i uczyć, żeby rzeczywiście nadążyć za tymi wszystkimi zmianami, tak? Gdzie w tym wszystkim jest właśnie Ten czas poświęcony na to. Jak za dużo sobie też porobię wymian z moim zespołem, lubię inputować ich na temat takiej przyszłości, ja jeszcze albo z klientami, to czasami jestem przebodźcowana i to właśnie stąd mam ten trochę takie przerażenie i strach, tak? Że ja jestem tutaj, a niektórzy powiedzmy jeszcze, Europa moja, nawet mój Colliers jest ukochany w Europa Zachodnia, troszkę tam ten z tyłu, tak? Więc tam często jeżdżę no, prowadzić edukację w tym zakresie. <laughs>
Tych wyzwań jest sporo, dylematów też, ale wydaje mi się, że jeśli właściwa osoba jest na właściwym miejscu, to we właściwy sposób poradzi sobie z każdym problemem i tego życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę
Dziękuję bardzo, dziękuję słuchaczom.
i zapraszam wszystkich na portal propertynews.pl.
Property News Podcast.